No cześć, cześć, witajcie, z tej strony Illuminati, to mój pierwszy film z Minecrafta, chociaż kiedyś grałam w Minecrafta, zawsze grałam w Minecrafta. No jak widzicie, nigdy nie nagrywałam, bo nie wiedziałam, jak się steruje tą kamerą w przód, nie wiedziałam, że w ogóle istnieje. Znaczy wiedziałam, że istnieje, ale nie umiałam tak ten trzymać. Jak widzicie, gram na przetrwaniu. To jest dosyć u mnie dziwne, bo ja nigdy nie lubiłam grać na przetrwanie, zawsze lubiłam tworzyć rzeczy na kreatywnym. I to mi się podobało w sumie, ale teraz sobie przejdźmy na przetrwanie, bo nie jestem noobem, który tylko tworzy, ale też jestem prosem, który na przetrwaniu jest. Oczywiście nie wydobyłam jeszcze diaksów, ale no wiecie, w sumie coś robiłam przez to całe życie, ale w sumie nic ogólnie. Nie wiem, o co chodzi. No dobra, nie wiem, co w życiu robiłam takiego ciekawego tu w Minecrafcie, w tym świecie. Ogólnie to tutaj na początku na kartę tworzyłam tą skorupę w górze. Potem sobie ustawiam tryb na przetrwanie. To zrobiłam te płytki naciskowe, bo nie były normalnie. Choć <laughs> dziwne są w drewnianych drzwiach, ale ja sobie tak ustawiłam, bo tak mi się podoba. Weźmy sobie teraz, ustawmy normalnie tą kamerę, chociaż się postarajmy. Okej. Mam sen normal. Albo w sumie zawsze byłam ciekawa jednej rzeczy. To jest blok mojego życia, tam co się świeci, tam się będę uratowała, bo jak wyszłam na ten świat, coś się zacięło. Czekajcie. Miała właśnie takie coś, taki bloczek, ja sobie ustawiałam ten, tak. Okej. Właśnie się zastanawiam, jak to wygląda, gdy śpię na o tak se na łóżko. A nie mogę dotknąć? A, no tak. Chyba że mogę ustawić sobie z tyłu. Tył? Może tak będzie działało, co? A. Nie, nie mogę chyba. A nie. Ale nie, no to nie jest tak, jak myślałam. Ja myślałam, że to będzie... Okej. <laughs> Nie wiem, co się stało. <laughs> Elo, coś tu jest nie tak.
<laughs> O co tu chodzi? Dobra, nieważne. Idźmy sobie wykopać węgiel może, albo nie węgiel, nie wiem. Mamy tutaj, najbardziej by się tu... Co? Ja kilofa nie mam? Halo. No tak, ja mam kilo. W sumie też weźmy sobie siekierkę, bo potrzebuję trochę drewna, bo już mam malutko. Ale wygląda epicko z tą siekierą. Dobra, wyjdźmy sobie na dwór. Ła! Ała! <laughs> Ała! Ała! To bolało. Czekajcie, zobaczmy, jak będzie wyglądało kopanie tą siekierą. To będzie fajne. Wow! Wow! Ja cię, to jest epickie. Ja cię kręcę. I to jest fajne. Podoba mi się. No to jest fajne. Nie wiem, czy to drewno jest. Dobra, ale jak widzicie, chyba te drzewa odrosły. To nie wiedziałam, że to drewno sobie odrasta. Już myślałam, że to jest tylko rasta, tak. Okej, a tu jednak uzbieramy sobie te kłody. <clears throat> Sobie jeszcze... Nie wiem, z której strony. Okej. Okej, to tak działa. Mhm, jasne. Aha, dobra. To sobie tak zrobimy. Op. Dobra, mam na razie 10 sztuk drewna. Mało to trochę, ale właśnie o tym bloczku mówiłam w nocy wczoraj, że to właśnie jest mój bloczek narodzin. To jest święty bloczek, ja to nazywam, święty bloczek, ponieważ to jest święty bloczek, bo normalnie jak sobie, jak się tu narodziłam, przy tej górce, to tak było jeszcze dawno, dawno temu, no żartuję, może tydzień temu to było, i tu była taka pusta góra, więc sobie pomyślałam, że sobie zbuduję dom. Budowałam sobie dom, potem zobaczyłam właśnie ten blok, więc sobie pomyślałam, to będzie blok narodzin, więc sobie tu siedziałam. Tych pochodni jeszcze sobie nie robiłam. Dopiero wczoraj stwierdziłam, że to jest święty blok, to sobie postawię na nim pochodnie, żeby było wiadomo, gdzie to jest. Więc sobie tu postawiłam wczoraj pochodnie i oznaczony święty blok. I tu będę się naradzała. Więc jak zginę przypadkiem w tym świecie, bo mogę, gdyż jeszcze tu nigdy nie zginęłam, chociaż dziwne bardzo, To tu się będę naradzała. Jak coś, to potworów tu nie ma, no spoko, bo to ogólnie chodzi w tym świecie, żebym tworzyła rzeczy wszystko na spokojnie, na przetrwaniu, bo chcę się nauczyć gry na przetrwaniu, bo rzadko kiedy gram na przetrwaniu, więc w sumie nie jestem przyzwyczajona do tego trybu, ale właśnie ten świat jest po to do nauki przetrwania. Tak na dziczyźnie, bo mam też taki jeden świat na przetrwaniu. No też na przetrwaniu w sumie, ale mieszkam u villagerów, więc mi jest łatwiej w sumie, ale... Oj, co się dzieje? No ale tak to... Ciężko trochę tu jest żyć niż u villagerów, bo tam mają wszystko. Jedzenie, picie, wszystko. Ła. A właśnie na tej kamerze się trudno wspina. Ten problem, więc nie wiem, jak wejść do domu. Chyba, że tak. <laughs> Zapomniałam. Muszę to zniszczyć. Op. Teraz tu. Ip, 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 op. Ip. Ip. I będziemy tu mieli najgorsze z głowy. Ip, ip, alo. <laughs> Alo. Nie mogę, nie mogę, jestem nubem. Jestem nubkiem. <laughs> Zniszczmy sobie to. I to też zniszczymy. I to też sobie zniszczymy. Okej. Chyba będzie mi teraz łatwiej. W sumie czekajcie, nie! Muszę sobie ustawić kamerę na porządną, bo inaczej nic nie widzę. Czekajcie. Ustawienia, tryb, wideo i z pierwszej osoby. Na razie tylko na tych schodach, bo normalnie bym się starała grać na trybie z trzeciej osoby, bo to ma być challenge z trzeciej osoby. W sumie to mój pierwszy odcinek z Minecrafta, nie wiem, czy mówiłam. Bardzo właśnie staram się tu być jak najfajniejsza. Bo ja tak Minecrafta nawet dobrze gram, ale jakoś słabo mi idzie nagrywanie. Nie wiem, słabo, słabo nagrywam z Minecrafta, ale dobrze gram. Czekaj, to sobie ustawienia, bo ja nie znam tego łatwego sposobu, żeby tak od razu z kamery, że tak na pstryknięcie palca jest, tak nie umiem akurat. Ja umiem tylko ustawienie sobie oglądać, tak to nie umiem. Oj, co się dzieje ze mną? <laughs> Dobra. <clears throat> Zobaczmy sobie, co tu jest. A, jeszcze tylko tak miałem, po to weszłam do domu, ale muszę sobie otworzyć chyba siekierkę. Siekiera mi się niedługo skończy. Będę musiała sobie skraftować nową, chociaż w sumie...
No w sumie skałki mam mało trochę. Później sobie ten dodam. Czekajcie. Jeszcze mi tu by się armor przydał. Niestety armorku tu nie mam. Muszę sobie skraftować, a skóry nie mam, niczego nie mam. No serio, to jest słabe, to jest najgorsze, że nie mam tu nic, nic, nic. I wątpię, żeby istniał skalny armor. Chyba, poczekajcie. Weźmy sobie do craftinga i zobaczmy sobie, jak się robi taką jedną zbrojkę. Mi się wydaje, że ona z kamienia, tylko nie jestem pewna. Nie, tu armoru nie ma, niemożliwe. Niemożliwe, jak tu może armoru nie mieć. Niemożliwe. No niemożliwe! Halo! Niemożliwe, żeby tu armoru nie było. Czekajcie. Chyba że sobie wpiszę. Przepraszam. Zbroja. Co? Co? Nie mam normalnej zbroi? Co? To jest nie fair. To jest niemożliwe. Halo, ludzie. Jak to... Co? Nie? No, na tym przetrwaniu nie ma zbroi. Halo. Aha, chyba że się zbroję w piecu robi. <laughs> Chociaż wątpię. Nie, w piecu raczej nie, bo tam się przepala. Niestety sobie nie przygotowałam na kreatywnym armorku, bo ja na początku myślałam, że to będzie kreatywny świat i że nie ma, że tam nigdy nie zginę, ale w końcu sobie stwierdziłam, że będzie przetrwanie i po jakimś czasie jednak zapomniałam dać armoru dodatkowego, żebym na przetrwanie coś miała z życia, chociaż kamienny armor. A tak to nic nie mam. Nie wiem, jak się robi skórzany armor, bo ja umiem tylko dla konia. <laughs> Ale zapomniałam, jak się robi ten normalny dla człowieka. I to jest najgorsze. Zaraz będzie zachód słońca. Tak. Najgorsze jest to, że mamy ten challenge, żeby no, grać sobie na przetrwaniu cały czas na poziomie z trzeciej osoby. To jest trudny challenge, naprawdę. Czasami się nie da, po prostu nie da. Czasami to jest niemożliwe. Hardcore po prostu. Oczywiście jak ktoś umie nagrywać z Minecrafta, to proszę bardzo, ale jak ja pierwszy raz nagrywam, w ogóle ja umiem grać w Minecraft, już mówiłam to, że umiem grać w Minecrafta, ale nagrywać nie umiem. To jest najsłabsze niestety. <clears throat> Bo tak niektórzy mają, że grają, ale nie nagrywają. To jest normalne czasami u człowieka.
Szkoda, że to nie jest kreatywny. Ale ja znam taką miksturę na latanie, tylko to może zrobimy jutro, ale nie wiem, już nie wiem, jak się robi tą miksturę. Nie wiem, bo tam były jakieś dziwne składniki, co na przetrwaniu się... Nie pamiętam, co to były za składniki, bo oczywiście to umiałam robić tylko na kreatywnym, na przykład, bo sobie szukałam składników w ekwipunku i tam potem sobie robiłam, jak wiadomka. Ale zachód słońca, bym, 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 pff. Sorry, że mi nogi było widać. Nogi, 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 nogi. To co się tu przemienia za klocki? A, bo czasami ruszam tymi nogami. No tak. Bo czasami, gdy się nudzę, to sobie ruszam tymi nogami. A co? A, bo mi się wydawało, bo przez chwilę lewitowałam. Jo, ja lewituję na klocku, ja lewituję na klocku, ja lewituję na klocku. O, jaki ładny zachód. To jest ładny widok na zachód słońca, tylko morza tu brakuje. Gdyby tu było morze, to by ten O, właśnie była najfajniejsza część zachodu słońca, że się słońce zmniejsza. Bo ten klocek podświetlany dobrze widać. Ja cię kręcę. Nie wiem, po co jest ta dźwignia. Ostatnio sobie ją skraftowałam, ale nie wiem, po co mi jest w ogóle. <clears throat> Chyba że będzie jeszcze jedno do otworzenia drzwi, ale po co mi aż tyle? Jak mogę z łapki, mogę z płytki naciskowej, a więc po co mi jeszcze dźwignia? Alo. Dźwignia jest potrzebna tylko do tych żelaznych, albo ta płytka jest do żelaznych też. Tylko nie wiem, po co jest akurat. Nie wiem, dziwne to jest. Bardzo dziwne to jest. W sumie następnego dnia już możemy kończyć odcinek, bo nie mamy nic ciekawego do roboty, bo czekajcie, bo w sumie no jeszcze ten przetrwanie jest takie rozwinięte, bo ja chyba zrobiłam 2 tygodnie temu, czy tydzień temu, ale i tak takie rzeczy się długo rozwijają. Żeby takie przetrwanie było superowe, to trzeba na początku, wiecie, te diaksy, złoto i tak dalej, wszystko rozbudować się w tym domu, a oczywiście to jest dopiero początkujące takie, w sensie, że to przetrwanie jest takie od razu zrobione, jak na przykład w wiosce u villagerów. Bo tam w wiosce u villagerów było 100 razy prościej. Bo mam takie przetrwanie, jak mówiłam, więc To na tyle, jeśli chodzi o dziś. Zostawcie... Co? Co to było? Co to tam było? Bo zostawiam swoją dźwignię. Czekajcie. <laughs> Więc... O, zapomniałam. Ja mogę brać rzeczy. Ja jestem na tym trybie, dobra. To jeśli wam się filmik spodobał, <laughs> zostawcie lajka w górę, subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Pa!